Cześć, yo, witajcie tutaj Wdówka, Wdówa, Wdówka, jak chcecie. No i jesteśmy tak jakby przed Metinem. No, przepraszam was. Ten. No bo tak widzicie, już grałem trochę sobie dłużej i piąty level. A zrobiłem to za pół odcinkiem i przepraszam was bardzo, ale teraz będę robił wszystko na kamerze, po prostu. Znaczy na kamerze, na nagrywaniu, no bo chciałem po prostu no sobie pograć trochę, no przepraszam, ale musiałem, no. I dostałem nowe umiejętności, że jak się zdobyła piąty level, to można było wybrać właśnie czemu ten, sobie ten, widziałem moc ciała lub duchowe. Duchowe wziąłem, bo jest według mnie lepsze. Coś tam, coś tam, śrubki. Ładnych niebieskich alfowik. To to jest. Czwarta misja. Okej. Dobra, no i wziąłem sobie lepszy miecz. Wdziałem. Skopany jest. To. I jest bardzo ładny. No i sobie idziemy na polowanie. Okej. To ja nagrywam po 22. O, to nie jest jakaś późna pora, ale śpiącą jestem. Się chyba dowiedziałem, że mogę tylko 15 minut nagrywać, bo to jest takie dziwne, że minutę tylko później ci robię cały film. Musisz coś wyciąć, jak na przykład coś ci się nie podoba. Szkoda, że to nie można szybciej. Szukam głodnych psów. Głodny wilk, sorry. Sobie też ich zjadę. To wiecie co? Mam pomysła. Ja tu wam puszczę muzyczkę czy coś i ja będę sobie spokojnie szukał, bo praktycznie pewnie nic nie będę mówił. Więc za chwilę puszczę wam jakąś muzykę. Zrobię na chwilę przerwę i poszukam jakiejś muzyczki.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość. I każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło, bo ja pragnę jej, bo pragnę jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Tak, już jesteśmy z powrotem. No i tutaj próbuję szukać właśnie tych wilczków. Trochę się pobiłem. Wilczki, skubany. No i będziemy sobie szukać. Skończę tę czwartą misję i chyba będę kończyć. Wieczorem już muszę iść spać w ogóle. No jutro. Chociaż jutro, o, akurat godne wilki. Jeszcze muszę takie 300 po 3 zabić i będzie okejus.
Jeszcze dwa stada po trzy. No zawsze są chyba po trzy, ale okej. Chyba. Ja nie wiem. Ale się na ten nawala trochę. Cichutko! No. Ten filmik, co teraz nagrywam, wyślę jutro, bo <laughs> teraz nie mam czasu. Lol. Znowu nie mam siły. Wojownik jest taki dziwny. Dobra. Jeszcze taki... Jeszcze jedno stado, jeszcze jedno stado, jeszcze jedno stado. Kurde, kupię dzikie psy. W ogóle one są dziwne w ogóle. No takie słabe, że ja pierniczę. A się do mnie, kurde, atakują mnie. Ej, bo kurde, ja trochę ten szarżuję z nimi, bo ja mam bardzo dużo życia. Bardzo dużo. Ale teraz mam całe. Ja kurde, muszę sobie ogarnąć tego całego już Metina, bo teraz nie wiem, jakie są umiejętności, jak sobie dodawać. Znaczy, no umiem, tylko nie jak sobie na przykład użyć szybko. Gincie wilki. Gincie, gincie. Musiałem trochę ściszyć, bo mój brat idzie spać chyba, czy coś takiego. No nie, nie chcę głodny alfa wilk, ja chcę głodny wilk, czy takie trudne? Czy to takie trudne? Choć raz zmienić czy bieg. Póki na to czas, pokochajmy jak za dawnych lat. Póki na to czas, czas, czas. Czy to jeży? O, żyła z kamieniowego drzewa, skubany. Aha, muszę mieć kilofa. Tak jak w Minecrafcie. No nie, głodny alfa wilk. Dobra, zabiję sobie ich. No, spoczko. No i no, szybciej się jakieś... Ciągle głodne alfa wilki jakieś. Bane. Kujciaki. Gin, kuciaku. Kuciak, tak jak ten, bramkarz Legii. Kuciak, kuciak. Podnieś status. Obrona. No na pewno. Nie zakończę odcinka, dopóki nie będzie głodny wilk. Nie, tak nie będzie. Nie ma tak. Nie ma tak.
Chodźcie tu, no. No, chodźcie drudzy. W sumie to, że balansuję z śmiercią, ale co? Trzeba sobie zaryzykować raz w życiu. No, chodźcie tu. I co, cieniasy? Skubany jestem. W ogóle. Umiejętności. No właśnie nie wiem, jak sobie dodać. No, tak? O, aha! Że ja sobie biorę tak. To będę miał tak. Dobra, czyli na przykład będę miał coś takiego. Se zaatakuję. Tych se zaatakuję. I tych se zaatakuję. I na przykład dam dwójkę i ciśnie. Na przykład trójkę. Aha, okej. Słabe moce. Tą pierwszą moc, czyli pod 2 mam na drugi. Tą, co mam pod 3 mam na... Nie. Nie. Tą, co mam na pod 2 mam na pierwszy. Ten, co mam pod 3 mam na drugi, bo jest najlepszy. Według mnie, a ta to takie jest to taki wiatraczek to mam na też pierwszy. No to już mam. Ej, nie, lol, czemu? Czemu? Czekaj, skontroluję sobie. Ej, wiecie co? To nie ma sensu. Nie, dobra. Nie będę tak szukał. Powinno być tak, tam głodne wilki, ale no nie ma za bardzo. O. Ej, jakim cudem? I ona jest przekoksowa. Przecież ja ją widziałem, jak ona miała pierwszy level jeszcze. To ona całymi dniami gra? Lol. Albo cheatuje. No na pewno, czy gdzie są jakieś psy?
Ej, no bez jaj. Są takie potwory, że cię samo atakują, nawet nie musisz ich uderzać. No dzik. No dzik. Ja. O kurde, niebieski. No skubany dzik. No skubany. Chcę z takimi mocnymi gościami się zmierzyć. Z takim dzikiem. No giń. No, ja. No na pewno. O, kung są przekoksowe. Są takie mocne. Są takie jakby bossy. Taki wódz. Że jest taki jeden na całe na takie stado. Ej, no na pewno. No. Dobra. Żegnam się pod tym drzewem. Była koksowa walka na koniec z dzikiem. Skubany, pokonałem go. No i do zobaczenia w następnym odcinku. To było Wdówa. Czekajcie nawet na inne odcinki. Będzie możliwe z Need for Speeda z kolegą lub bez. O. Jeszcze sobie szukam. No nie ma gościa, no. Jakie to możliwe? Dobra. Cześć i do zobaczenia w następnym odcinku.